Z Ewangelii według świętego Łukasza. Noe wszedł do arki. Nagle przyszedł potop i wygubił wszystkich. Jezus pokazuje nam w tym fragmencie Ewangelii, że to bardzo ważne, żeby wyczuć, kiedy ukryć się w arce. Że jeżeli nie będziemy mieli tego, tej, tego zmysłu wiary, który powie nam, który powie nam, teraz się schroń, to zginiemy. I jest niezwykle ważne, żebyśmy wiedzieli, kto jest naszą arką, w kim możemy się schronić, żeby się przed potopem tego świata i potopem naszej własnej niegodziwości schronili. Kairos, czas zbawienia, czas ukrycia się. Chodzi o to, żeby nastawić swoje serce, swoje zmysły, swój umysł, wszystkie te nasze wewnętrzne yy, detektory na ów dzień zbawienia, żeby go wykryły i żebyśmy zdążyli uciec w objęcia Pana. Do zobaczenia jutro.